Nie, jednak ym, y, niedźwiadki atakują lisy. Skrzynce. Ale wy się kurwa drzecie. Już, Jezu, jaki ty gruby jesteś. Chcesz się tu zmieścić? Wypierdalaj. Kurwa, wypierdalaj. Nie wiem, kurwa, gruby jesteś jakiś. No, <laughs> wypierdalaj stąd. Bo wyginiesz, kurwa. Zaraz wyginiesz. No, kurwa, łatwo. Spierdalaj, Pokemonie. Tak. I wy będziecie mieli dziecko. Wy tam wszyscy będziecie mieli dzieci. Ha, nie będziecie mieć wszyscy dzieci, sorry. Pięknie, piękny pojedynek, naprawdę. Wy tam się strzelajcie. O, gratuluję, dostałeś w pierdol, wygrałeś w pierdol. Zajebiście, mam drugiego. Teraz obydwa będą mogły sobie stać i nic nie robić. Ja patrzę na tego waszego lisiego. O! Co to kurwa jest? Siema. Jala, jala, jala. No, z- <laughs> One są upośledzone, bo nie mają tu przejścia. Pierdalaj. Sierściuch. Pojebało ci się coś? No, ten wygra. Dobra, jednak nie wszystko jest przesądzone. A jednak ten obok wygrał. Uderzyłem lisunia. Trzeba było się nie wpierdalać. Kurwa mać. Oddawaj tego stone. To może być duża rewelacja. Czemu wy tak kurwa... No i zajebiście, nieskończone źródełko. Teraz się wszyscy łapią za głowę i pytają, a na chuj ty kurwa chcesz budować na granicy czanków? Yy, kurwa nie wiem, ale... Ale kurwa zrobię, nie? Nie no, żartuję, takie przyzwyczajenie z takiego serwera, na którym grałem. I tam był mobcap do szesnastu bodajże na... Na chunk. I mi się stamtąd wzięło po prostu. Tutaj oj, był.
Woda, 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 woda. Ty kurwa serio. Pierdalaj, pierdalaj. Dobra, wracając. Dobra, nada się. To jest coś podłużek. Dwa, trzy, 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 pięć, pięć. Dobra, niech to jeszcze rośnie, świerk pewnie mi się przyda jeszcze z jeden czy dwa. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Masz jakiś pomysł? Oczywiście, że nie masz, więc zamknij pizdę. Mnie nie denerwuj. Jezu, ale mam dwubiegunówkę. Drę się na pikselowego psa w grze. Dobra. Kurwa, mogę wziąć wodę. Wybrałeś najgorszy moment, akurat wyzbyłem się wszystkich kości. O jest. Bardzo dobry piesek. Ja pierdolę za pierwszym razem. Aż. Minecraft Music kicks in. Piękna Minecraftowa muzyka kicks in. Kurwa, nie wiem, co z tymi lisami zaraz zrobisz, mnie tak wkurwiają. Nie wiem, kurwa. Coś wam się dzieje, że tak się drzecie? Coś wam niedobrze, kurwa, niewygodnie? Chuj, trudno. Jakbyście były fajniejsze, to może bym was tak nie zostawił. Chodź, pies, może coś, kurwa, nie wiem, psujesz, bo stoisz tam. Chodź tu. Podejdź, ty głupi kundlu. Wiesz, kurwa, psem owczars. Jedź. No bo dobra, chodź już tutaj, bo ty... Jedź. Bo ty świnia wypierdalaj, nie wiem.
Nie wiem, czemu kilofem szybciej się kopie lód, ale to bardzo logiczne. Wypierdalać mnie denerwujecie. Jak żeś wypił, to se dalej ja butelkę podaj. Dalej, jak żeś wypił, to se dalej ja butelkę podaj dalej. A kto się w styczniu rodził, ma wstać, ma wstać, ma wstać. Czemu kurwa mi nie styka tego jebanego drewna? Pragnę. Kurwa. Nie wiem, co się jest kurwa nie tak? Co to jest jeszcze skąd drewno na dnie oceanu, ale... O kurwa. Żółw. A? A zajebiście. <laughs> Wypierdalaj. Będziesz moim kompanem, jaka dziura była. Jaksy. Yy... Ty, no teraz mnie kurwa zagięliście. Nie mam najmniejszego pojęcia, co z wami zrobić. Wpierdalajcie tam, proszę. Tam jest jeden, tam jest jeden, tam jest jeden, tam jest jeden, tam jest jeden. Skończyła się tobie woda, przykro mi kolego. Nie! Dobra, wywalone. Super, masz, ma, masz swój habitat, naturalne środowisko. Ach. Już kurwa. To tak, tamten jest kurwa odmieńcem, więc będzie miał czarne. Jesteś kurwa inny. Ła. Spierdalaj.
Fajnie, dostałem kurwa... Nie. Nie możesz przepływać przez pół, pół bloki, kurwiszonie tępy. Płyń, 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 płyń. Ja pierd... Kurwa. Ps... Pierdolę, jak on działa? Nie wiem, jak on działa, mnie to wkurwia. Co, że on mnie promieniem z siebie łączy i... To, co tam spadło w otchłań, to nie była jedna z tych rybek, nie? No jeszcze jedna, jeszcze jedna. Dobrze, dobrze, dobrze. Doskonale, jeszcze jedną potrzebuję. A nie wiem, mam zmniejszyć waszą populację? Czemu tu nic nie pływa? Co ty kurwa warczysz? Na mnie? A chuj wy warczycie? Już, spokój ma być. A...
Pedro, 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 Pedro,
Lol. Orzesz, kurwa! O, cycki was szczypią. Ja mam się kurwa z tym bić. Wow. O ty parówo niemyta. Co ty kurwa myślisz? A nieprzygotowany jestem. Cześć delfinku. Ja pierdolę, najbardziej kłopotliwe zwierzę. Chodź tutaj delfinek. Y, tak, poćwicz sobie skakanie, wypierdalaj stąd. Nie! Co cię tam ciągnie? Dobra, chuj w te ryby. Kończę mob grinder. Jest napierdalać, to każdy cię chce oglądać. Co tam chodziło? Żółw? Jezus, myślałem, że on się spierdolił. Dzięki ci, żółwie, że jesteś tam, a nie tu. Gdzie jest ten delfin? Gdzie jest kurwa delfin? Działa!
Ale te dąbki sypią drzewkami jak powalone. Ale dobra. Eee, jabłko, dobra. Cześć, żółw. Eee, tu do zewnątrz. I tu będą o świerki. Chuj, będzie niesymetrycznie. Dobra, rośnie. Rośnie. O, dobra, będę miał dużo drewna, fajnie. Ja chcę z kobla robić wyspę, kurwa, a nie z drewna. Dajcie mi lawę, proszę. Los męczennika. I to będzie sto czterdzieści. O kurwa. Czekaj. czterdzieści, aha, tylko dwa trwałości, ale skam. To trzynasty był lutego poranna. To dwudziesty czwarty był lutego poranna, zrzędła mgła. Wyszło z niej siedem równych krypt turecki jasny znak. No i znów bijatyka, no i znów bija. No, tyle w temacie. Czy jak to się nazywało? Cholerny sztorm. O, jest. Tu, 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 tu. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, olego, wiało nos pokładu skrzynki, taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło całe, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, mury, kury tam, jaki znowu zmyło tam. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, olego, zwiało nas pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki. Był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło całe, zniknął w morzu jakiś... A... Dobra, wyjebane. Kończę. Idę się wysrać.